To kurwa niezła benzyna, nie? Ja pierdolę, nie? Się nawet kurwa zająć nie chce. Halo.
Halo, Powolniak, co ty, co ty potrzebujesz? Co się dzieje?
To gówno nawet nie chce się kurwa podpalić, już wziąłem kurwa trzy kanistry.
Ty, ty kurwa, auto nawet nie potrafisz podpalić, powolniak.
Kurwa, człowieku, to nie chce się podpalić, nie można na to wylać.
Debil. Debilu, ty.
Lekko odchodzę, a już kurwa plamy nie ma.
Hello.
No tak to każdy chyba może strzelać oprócz mnie na razie, nie?
Co?
Każdy oprócz mnie może strzelać.
I to kurwa kierujesz.
Auta.
Tak. Oho. Ty, a to nie są losty? To nie są losty?
Boję się.
Gdzie są? Robimy ich.
Są. No, wjeżdżają nam na tego.
Czy on jest chory psychicznie, kurwa. Wyjebał mi do tych czołek.
Leżą, rozwijamy.
I got the what? I got the drop. Got the keys to the block, block. I know my socks. Dougie got the chop. Catch a shot. Then they go bop, bop. I'm not a cop. Red light, green bean, take.